Witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się um, taką definicją, która może wzbudzać wiele emocji, ponieważ dotyczy...
Herezji, apostazji, schizmy. Co to jest?
Hmm,
To są trzy terminy, warto nauczyć się ich rozróżniać.
kto jest schizmatykiem, kto heretykiem, <laughs> a kto apostatą, ponieważ to są zupełnie różne rzeczy.
To heretyku. Jeżeli tak, jeżeli, jeżeli mieliśmy na przykład z historii Kościoła różne procesy związane z czarownicami średniowiecznymi, tak, no to zawsze były oskarżane o herezję. Czyli o co? O co tak naprawdę? Proszę Państwa, w latach sześćdziesiątych ubiegłego stulecia odbył się Sobór Watykański drugi, który na nowo wypracował, wyraził, dostosowując do współczesnych czasów doktrynę chrześcijańską. Owocem tego Soboru Watykańskiego drugiego miały być dwa ważne dokumenty: Katechizm Kościoła Katolickiego oraz Kodeks Prawa Kanonicznego. Oba dokumenty zostały promulgowane, czyli ogłoszone, wypracowane za pontyfikatu świętego papieża Jana Pawła drugiego. I Kodeks Prawa Kanonicznego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku definiuje, czym jest herezja, czym jest apostazja, czym jest schizma. Może po prostu zacytujmy to, co mówi kodeks.
Tak jest. Kanon siedemset pięćdziesiąty pierwszy mówi tak. Herezją nazywa się uporczywe po przyjęciu chrztu, czyli ważne, yy, chodzi o chrześcijanina, zaprzeczanie jakiejś prawdzie, w którą należy wierzyć wiarą boską i katolicką, albo uporczywe powątpiewanie o niej.
Ym, zaraz będziemy bardziej wyjaśniać, ale proszę zwrócić uwagę na słowo uporczywe. To nie znaczy, że heretykiem jestem wtedy, kiedy ja no to czegoś nie wiem dokładnie o wierze, że wierzę tak błędnie, ale jestem w stanie się z tego wycofać, jak mi ktoś wyjaśni, że szukam prawdy, albo że yy, po prostu yy, nawet źle coś formułuję i definiuję, ale no nie wiedziałem, albo powątpiewam, ale nie ma w tym uporczywości. Chętnie wyjdę z błędu. To nie jest herezja. Któż z nas nie ma wątpliwości jakichś, czy braków w wiedzy zwykłej? Nie? Więc to jest herezja. A czym będzie apostazja i schizma?
No więc apostazja będzie formułowana w ten sposób. Apostazją jest całkowite porzucenie wiary chrześcijańskiej.
Czyli jeżeli przeszlibyśmy na inną religię, na przykład ksiądz e, chciałby zostać muzułmaninem, e, dałby się obrzezać i e, przyjąć wiarę w Allaha, albo ja gdybym chciał przejść na buddyzm i wypowiedzieć z wiarą formułę buddyjską, porzucając wiarę w Jezusa Chrystusa jako Boga i Ducha Świętego jako Boga, wtedy nazywalibyśmy to apostazją. Lub też bez przechodzenia na inną religię, ale odejście w ogóle od wiary, nie będę wierzył. Też to jest apostazja.
Tak, to jest dzisiaj dosyć popularna formuła funkcjonująca w różnych kręgach cywilizacyjnych. Apostazja, formuła apostazji, czyli porzucenia tej wiary, w której się jest urodzonym, ochrzczonym, wychowanym
Zauważcie Państwo, jesteśmy w takim kręgu kulturowym, jesteśmy w Polsce, graniczymy z Niemcami. W Niemczech Kirchensteuer płacą podatek na kościół obywatele i niektórzy ze względu na to, że nie chcą płacić podatku, wypisują się z kościoła, czyli aktem prawnym także nie chcą należeć do tej wspólnoty, czasem zaprzeczając zupełnie wierze, że już nie wierzą, nie chcą, nie chcą być chrześcijanami, chcą być, odejść zupełnie od tego, w czym zostali ochrzczeni. Nie, nie jeszcze dodatkowo proszą o wymazanie z, z ksiąg. No, nie tylko to jest w kontekście niemieckim, to jest też swobodny wybór wielu Polaków, którzy czują do Kościoła jakiś uraz, nie lubią go, nie rozumieją, nie chcą jakby kontynuować tych obietnic, które przy Chrzcie Świętym zostały złożone przez ich rodziców, którzy obiecali, że no, wychowają ich w wierze.
przez ich rodziców. <laughs>
Uwaga, obiecali, że wychowają w wierze, a nie w chodzeniu do kościoła, czy tam w posyłaniu na lekcje religii, w wierze. Najczęściej się nie wywiązali z tego, bo niekoniecznie wiedzieli, co przyrzekają.
Czego efektem jest właśnie wypisanie się z kościoła, wypisanie się, tak, czyli zaprzeczenie temu, w co wierzyli.
Tak, tak. Czyli <clears throat> tak. Apostazja, tak.
No i trzeci, trzecia definicja, wewnątrz tej definicji, trzeci element, to jest schizma. Schizma jest odmową uznania zwierzchnictwa biskupa rzymskiego lub utrzymywaniem, utrzymywania wspólnoty z członkami Kościoła, uznającymi to zwierzchnictwo. Mhm.
Kościół, jak wiemy, jest podzielony na różne wyznania. Uwaga, też tutaj możemy dokonać rozróżnienia między religią a wyznaniem. Wyznania są wewnątrz chrześcijaństwa. Czyli są, jest chrześcijanin protestant, czyli ewangelik, albo zielonoświątkowiec, albo starokatolik.
Mhm.
Będzie wyznania ktoś prawosławnego, będzie ktoś wyznania właśnie katolickiego. To są wyznania, czyli jesteśmy wewnątrz chrześcijaństwa podzieleni. Ale to nie są inne religie. To jest jedna religia, wewnątrz której nie utrzyjem, nie utrzymujemy pełnej komunii, czyli pełnej wspólnoty, pełnej więzi. I to, gdy mówimy o schizmie, najczęściej mamy na myśli naszą sytuację z Kościołem prawosławnym. W zasadzie w dogmatach wiary nie różnimy się, wierzymy tak samo, tylko że nie uznajemy komunii, czyli wspólnoty, czy zwierzchnictwa biskupa rzymskiego w takiej formie, w jakiej ona teraz funkcjonuje. To są takie dodatki, które mówię, ale one uściślają kwestię, tak? Czyli to jest schizma. Natomiast islam, buddyzm, judaizm, shintoizm to są inne religie. To nie są inne wyznania, inne religie. I teraz, kiedy ksiądz charakteryzuje schizmę, to ona jest wewnątrz chrześcijaństwa. Wewnątrz chrześcijaństwa. Oczywiście te, te określenia mają swoje zakotwiczenie, źródłosłowie w języku greckim.
Tak, będziemy mieli taką sytuację, że w, w historii no, różne osoby były uznawane za heretyków, apostatów, schizmatyków. Oczywiście to zależało od danego momentu, e, można powiedzieć, e, no, danego kontekstu kulturowego.
Tak, politycznego też bardzo.
Tak? Był taki czas, że, że, e, że islam był uważany za herezję chrześcijańską.
Tak. Tak, jeszcze kiedy nie, tak, kiedy nie było jasne, czy islam jest zupełnie odmienną religią.
Tak.
Tak samo chrześcijaństwo było uznawane za jakąś, nie, schizmę, herezję, nie, nie nazywano tego tymi słowami, ale judaizmu.
Mhm.
Dopiero musiałby zebrać się tak zwany pierwszy Sobór Jerozolimski, żeby ustalić, czy my jako chrześcijanie jesteśmy kontynuacją judaizmu, czyli częścią judaizmu, która jakby ewoluuje i jest dalej judaizmem, tylko ma troszeczkę odmienne oblicze, czy jesteśmy zupełnie odmienną już drogą, religią. Nie?
Mhm. Zatem podsumowując, żeby dobrze rozgraniczyć te poddefinicje, te definicje wewnątrz tej jednej, Herezja jest zaprzeczeniem konkretnego dogmatu, czyli konkretnej, konkretnego elementu wiary chrześcijańskiej. Tak, bo mówimy tu o kontekście chrześcijańskim.
Tak.
Czyli mhm.
Pochodzi od słowa hairesis, czyli wybierać. Wybieram coś innego.
Tak, chociaż wszystko inne może mi pasować, ten jeden element nie pasuje, tak? I mamy takich heretyków.
Ale, ale co pani wybiera? Co pan wybiera? Co, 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 co? No wie ksiądz, ja tak troszeczkę wierzę inaczej. Ja mam taką swoją wiarę, prawda?
I na, nazywając tą osobę heretykiem czy heretyczką, no byłoby, dla, dla, no pani by się uraziła, no ale taka jest prawda, tak?
To jest, pani by się obraziła, tak? Taka jest prawda.
Apostatą jest natomiast człowiek, który odrzuca całość. Nie tylko część, bo mu nie pasuje, nie rozumie, nie zna, ale całość wiary.
Tak, tak, apostata nie będzie definiował inaczej chrześcijańskiej doktryny, jakby dystansując się od pewnych dogmatów, uważając się dalej za chrześcijanina, tylko będzie w ogóle zaprzeczał chrześcijaństwu, odejdzie od chrześcijaństwa, albo przechodząc na inną religię, albo w ogóle odchodząc od religii, tak.
Apostata. Kompletnie z greckiego apostazja, odstąpienie.
Mhm.
No i schizmatyk to jest ktoś, kto uznając doktrynę chrześcijańską, nie uznaje hierarchii, zwierzchnictwa hierarchicznego, czyli papieża, biskupa. Ktoś, kto odstępuje od posłuszeństwa, od jedności z, z Kościołem, tak?
Od tej jedności. Tak.
Może uznawać generalnie całą doktrynę, ale nie uznaje zwierzchnictwa no, Kościoła. Tak. A to jest w, w Kościele no, niezwykle kluczowe, nie?
I
To jest jedno z takich, jeden z tych elementów.
tak. Tak. I pochodzi od greckiego słowa schizma, czyli rozłupanie, rozszczepienie, rozdwojenie. Jest to formalny rozdział między wyznawcami jednej religii. I takie schizmy, proszę Państwa, one są charakterystyczne nie tylko dla chrześcijaństwa. Jak popatrzymy na tak zwane sobory buddyjskie jeszcze za czasów Siddharthy Gautamy lub bardzo niedługo po nim, kiedy bracia buddyjscy no, bardzo się różnili w interpretacji pism i, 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 i interpretacji tego, co pozostawił Siddhartha Gautama, to to jest charakterystyczne dla innych religii także. Wewnątrz buddyzmu, nie tylko w chrześcijaństwie są schizmy
No, dla islamu to odbyło się praktycznie zaraz po śmierci Mahometa. To jest podział taki, że, chrześcijan, że islam podzielił się na sunnitów, szyitów i haradżytów, tak?
szyitów.
Czyli pomijając już pomniejsze, jakieś tam późniejsze podziały, ale tych, którzy idą jedną drogą, uznają innego, takiego, takie dogmaty, takich zwierzchników, czy też takie korzenie. Tak to jest chyba bardzo charakterystyczne dla wszystkich religii.
Mm. Religii.
No, to jest pewna, pewna słabość ludzka.
Tak. Tak.
Słabość ludzka w tym.
Tak, więc to chyba tyle, jeśli chodzi o definicję, natomiast możemy Państwu zaproponować w kodach Q R i niech to będzie niespodzianka, coś, coś z muzyki innych wyznań, czyli protestanckiej, prawosławnej, katolickiej. Prawosławnej, kiedy mamy do czynienia ze śpiewem. Ten podział nie jest dokładnie ścisły, ponieważ wschodni chrześcijanie, którzy utrzymują jedność z Rzymem, tak zwani unici, no, mają tę samą duchowość i tę samą muzykę, ale uogólniając, posłuchamy sobie coś prawosławnego, coś katolickiego, co będzie chorałem gregoriańskim, no i <clears throat> coś z chorału protestanckiego, może tylko w wydaniu muzycznym, na przykład Jana Sebastiana Bacha. Możemy także zaproponować utwory innych religii.
Oczywiście, z przyjemnością i różnych denominacji, tak, czyli wyznań wewnątrz także podziałów religijnych.
Tak. Zapraszamy.
I zachęcamy też do, no, do poznawania różnych herezji, które stawały się często zarzewiem, czy też no, źródłem doprecyzowania dogmatów. Zachęcamy do tego, żeby poznawać różne wyznania, ale też żeby rozpoznać, czy nie jesteśmy sami heretykami, apostatami bądź schizmatykami. Zachęcamy oczywiście do, do tego, żeby być wiernymi Panu Jezusowi. No i pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy bardzo za uwagę, za uwagę.
Dziękujemy.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.